Ale co ja mam mówić?
Być po prostu znaną osobą. Podoba mi się coś takiego.
Moje pasje, czytanie, zajmowanie się swoją pracą, pracuję w reklamie i marketingu. W zasadzie dużo rzeczy, marketingiem się zajmuję.
Interesuję się filmem, modą i tym podobnym, także śpiewem.
Tak osobiście dla samej siebie nie czytałam ostatnio żadnych książek, ponieważ mam naukę.
Moja ulubiona książka to jest 8 części pożądania i mówi o tym przewrocie w latach 80. za czasów imama Ajatollaha Ruholiniego, Chomeiniego.
Nie no, znam jakichś poetów, ale osobiście nie.
Czesław Miłosz, wydaje mi się, że umarł 2 lata temu, ale nie jestem pewna do końca.
No, Nobla zdobył chyba, nie? No.
No chyba już nie żyje. Nikt nie jest wieczny.
W teatrze? O, byłam tylko o ludziach. Ja przeważnie chodzę z moją młodszą kuzynką, także to są spektakle bajkowe.
To jest David Lynch, no? To jest bardzo znany reżyser, to jest reżyser, można powiedzieć, psycholog.
Psychologiczny film to jest taki, po którym się nie spodziewamy, jakie będzie zakończenie, czymś nas zaskoczy. I dlatego nas ciekawi.
Bardzo podobają mi się komedie, albo na przykład dotąd pamiętam niektóre sceny z Psów.
Krzysztof Zanussi był reżyserem.
Krzysztof Zanussi. O, coś tam wiem, ale co?
W tej chwili nie pamiętam tytułu. Ale zakaźna choroba przenoszona drogą płciową.
Żyje Wajda, żyje. No żyje, żyje, jeszcze żyje.
Nie no, nie znam, bo po prostu nie miałam takiej choroby.
Z tymi reżyserami to...
Znaczy, powiem szczerze, że nie zwracam uwagi, kto kręci film.
Według mnie moim ulubionym filmem Wajdy są Psy.
Bitwa pod Grunwaldem była 1000...
Ja naprawdę nie wiem, w którym roku była bitwa pod Grunwaldem. 1000 któryś, tak?
Aczkolwiek przypuszczam, że było to na przełomie lat 1500, 1000...
23?
Z Turkami albo z Tatarami.
1023?
Pokonaliśmy ich w pierwszym starciu, nie mieli szans.
Nie lubię historii. Ja potrafię się historii nauczyć odtąd dotąd i nie wiem właśnie, jakim cudem znalazłam się w klasie humanistycznej.
Myślę, że Polacy to jest mądry naród, ponieważ jestem Polką i zawsze będę twierdziła, że jako rodaczka, że Polacy to dobry naród, mądry.
I to tyle z faktów.
Koleżanka zapytała mnie, dlaczego mieszkam sam, a nie ze swoją dziewczyną. Odpowiedziałem, że wolę mieszkać sam, natomiast nawet gdyby ona mieszkała ze mną, to musiałaby płacić połowę czynszu. Dla zasady. Koleżanka na to, że dzień, w którym jej mąż zaproponowałby jej płacenie połowy czynszu, byłby dniem, w którym zaczęłaby pakować swoje walizki. Odpowiedziałem jej, no i gdzie byś poszła, skoro nie stać cię nawet na zapłacenie połowy czynszu. Pamiętajcie, kobieta mężczyznę szanuje, a dżentelmenami gardzi.